Miałeś kiedyś bąbla na oponie? To prawdopodobnie dlatego, że nieumiejętnie wjechałeś na krawężnik. Jak jest krawężnik wyższy od opony, to trzeba dojechać, zatrzymać się i wjechać na górę, trzymając mocno kierownicę. A jak jest krawężnik niższy, to już można najechać z jakąś niewielką prędkością, ale trzeba mieć proste koła i wcisnąć sprzęgło. Następna rzecz, która może nam pokiereszować za-, zawieszenie, to jest nieumiejętne wjeżdżanie w dziury. Jeżeli mamy przed sobą jakąś dziurę, to powinniśmy oczywiście przed nią wyhamować. Jak już nie zdążymy wyhamować zupełnie, to trzeba puścić hamulec, żeby wyciągnąć amortyzator i najlepiej jeszcze wcisnąć sprzęgło, jak nie mamy automatu, i trzymając kierownicę przejeżdżać tą dziurę na prostych kołach. No najlepiej wziąć między koła. Jeżeli mamy w zakręcie dziurę, to oczywiście spróbujmy ją ominąć, to znaczy wziąć między, najlepiej wziąć między koła, ale jeżeli już musimy w nią wjechać, to zawsze lepiej wjechać wewnętrzną częścią samochodu, czyli lewą częścią samochodu w lewym zakręcie, a prawą częścią samochodu w prawym zakręcie. Dużo mniejsze przeciążenia dla zawieszenia. Podobnie jak z dziurami w jezdni, należy się zachować przy przejeżdżaniu tak zwanych zwalniaczy. Najlepiej przejechać jedną stroną. Jeżeli zwalniacz nie jest od krawężnika do krawężnika, to jedną stroną. A jeżeli jest od krawężnika do krawężnika, to najlepiej przejechać pod skosem, na prostych kołach i z wciśniętym sprzęgłem. To jest najmniejsza ingerencja w zawieszenie.